To już naprawdę, słuchajcie, nie jest zabawne. To jest naprawdę mega
Nie,
Nie.
niebezpieczne.
jest to zabawne, jest to bardzo zabawne.
Jest to bardzo zabawne. Co ty
Nie.
Wszystko się działo na Śląsku.
gadasz?
Odcinek e, trasy średnicowej e, w, na wysokości Gliwic.
Polska.
Gdzie to jest?
Okej.
Aha, okej.
Tak, e, tam pani sobie na hulajnodze jechała. To jest droga szybkiego ruchu.
Gli... Czy to była chociaż hulajnoga elektryczna?
Czyli...
Tak, tak.
Tak, Gliwice Bytom.
Uff, uff.
Tak.
Taką trasę chciała pokonać, bo jej pociąg uciekł.
I, I wybrała autostradę.
Aha.
No bo najkrócej,
Najszybciej.
<laughs> No i
No.
bezpośrednio, tak jest, okej.
z ekspresówką sobie zaczęła jechać pod prąd.
Znaczy, tak, wiecie o co chodzi, nie? Poszła na kierunek przeciwny i tak jak się idzie piecho- na piechotę, żeby widzieć, kto nadjeżdża, to jechała pod prąd, najszybszym pasem.
Ta, dokładnie! Bezpiecznie. Policjanci chcieli ją zatrzymać. O, to policjanci, oni to zatrzymują tylko. Więc rzuciła tę hulajnogę, zaczęła uciekać w stronę przejścia dla pieszych.
O, proszę bardzo. No to boż tak, no.
<laughs> Sprawa rozwiązana.
Wiecie, co jest, wiecie, co jest
Bez hulajnogi.
No.
najdziwniejsze w tym wszystkim? Była trzeźwa.
Podobno nie włączyłem na tą, tę ciekawostkę kamery. Zgadzam się.